Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. W ostatnim czasie obserwujemy wyraźny spadek stopy bezrobocia, zwiększenie liczby osób, które podjęły pracę i nadal są aktywne zawodowo, a także odejście od bardzo popularnej formy zatrudnienia, jaką są staże, na rzecz innych form wspierania przedsiębiorców. Niestety powiat ostrowiecki nadal jest w czołówce powiatów regionu pod względem bezrobocia i zajmuje czwarte miejsce.
Tym, co może ciągle niepokoić, to fakt, że poziom bezrobocia w naszym powiecie jest prawie dwa razy wyższy niż w kraju.
Nadal Powiatowy Urząd Pracy jest na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o stopę bezrobocia. Przed nami jest powiat konecki. Mamy też dosyć dużą ilość osób bezrobotnych zarejestrowanych w Opatowie, bo ta stopa wynosi 12,3, u nas to jest 10,5. Oczywiście rejestracja to jedno, natomiast liczba osób generalnie przewijających się przez Powiatowy Urząd Pracy w okresie roku 2019 jest zdecydowanie wyższa. Otóż ogółem zarejestrowanych od stycznia do grudnia 2019 roku to liczba 7538 osób, w tym 3622 kobiety. Proszę pamiętać o tym, że u nas taką tendencją na terenie naszego powiatu jest to, że cały czas są osoby poprzednio pracujące, czyli mamy tu tendencję do umów na czas określonych i takich osób było 6444, 3049 stanowiły kobiety. Dotychczas niepracujących za to było tylko 1094, więc widać wyraźnie, że u nas umowy na czas określony są zdecydowanie w większości.
Wskaźniki jednak potwierdzają, że w ciągu roku liczba osób bez pracy ewidentnie się zmniejsza. Jednak zima, a więc także początek roku, przynoszą zawsze nieznaczny wzrost. Dodatkowo w tym roku na tę statystykę ma jeszcze wpływ podwyżka płacy minimalnej, której niektórzy pracodawcy nie są w stanie zagwarantować.
Na koniec grudnia 2019 roku zarejestrowanych było 3895 osób, w tym 2135 kobiet. Miesiąc grudzień już to jest kolejny miesiąc, gdzie następuje wzrost liczby osób rejestrujących się. Co prawda w porównaniu z miesiącem listopada jest to zaledwie 82 osoby, ale jeżeli chodzi o początek tego roku, na dzień dzisiejszy zarejestrowało się od dnia 2 stycznia 137 osób. Widać wyraźnie, że wzrost wynagrodzeń dotyczący minimalnego właśnie wynagrodzenia sprawia, że coraz więcej osób się zaczyna rejestrować. Osoby, które przychodzą do nas, mówią o tym, że pracodawcy będą mieli trudności w roku 2020, W związku z tym umowy na czas określony kończą się całkowicie i przychodzą do rejestracji.
Populacja osób bezrobotnych w powiecie ostrowieckim ma bardzo zróżnicowany charakter i wymaga szczególnych działań.
Było sporo osób w szczególnej sytuacji na rynku pracy. Ta liczba to 6894, a mówimy tutaj o osobach do 30 roku życia, mówimy o osobach długotrwale bezrobotnych, 2125 osób. Mamy sporą grupę osób, 1520, jeżeli chodzi powyżej 50 roku życia i niepełnosprawnych 1203. Tu mówimy o tych wszystkich rejestrujących się, wyrejestrujących, stąd ta liczba jest rzeczywiście spora.
Optymistycznym przejawem jest zwiększona aktywność osób bezrobotnych, którzy samodzielnie znajdują sobie pracę.
Wyłączyliśmy z ewidencji osób bezrobotnych w okresie sprawozdawczym, czyli od stycznia do grudnia 7954 osoby, w tym 3778 kobiet. Z podjęcia pracy 4201. Proszę zobaczyć, jak spora grupa osób skorzystała z ofert Urzędu Pracy i ciekawostką jest to, że w większości były to oferty pracy niesubsydiowanej, czyli te bez kosztów Funduszu Pracy, czyli osoby, które skorzystały z naszych ofert zaproponowanych przez pracodawcę. Były to oferty otwarte, oferty zamknięte, czyli takie, gdzie trzeba było wziąć skierowanie od naszego pośrednika pracy lub te, które wisiały cały czas na stronie Urzędu Pracy. I tutaj ważną informacją jest to, że również 960 osób skorzystało z tej pracy subsydiowanej. To jest też duża grupa, ponieważ w skali wszystkich urzędów pracy w województwie świętokrzyskim, mówimy tu o 14 powiatowych urzędach pracy, Powiatowy Urząd Pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim pod względem kierowania subsydiowanego, czyli uczestnictwa Funduszu Pracy w różnych formach, prace interwencyjne, czy to będą działalności gospodarcze, to zajmował zawsze pierwsze miejsce w tym roku, więc naprawdę możemy się z tego cieszyć, że potrafimy w taki sposób rozłożyć te środki finansowe na cały rok, żeby spora grupa przedsiębiorców, pracodawców z naszego terenu mogła korzystać z tych form aktywizacyjnych.
Ilość propozycji z ofertami zatrudnienia, zwłaszcza na miejsca finansowo wspierane przez Urząd Pracy, była w ubiegłym roku rekordowa.
W ramach tych subsydiów, czyli subsydiowanego zatrudnienia, zawarto 711 umów, skierowano 1441 osób, więc to jest naprawdę duża grupa osób bezrobotnych, która mogła z tych form aktywizacji skorzystać. Myślę, że rok 2020 nie będzie gorszym rokiem, jeżeli chodzi o rok 2019.
Nowym zjawiskiem zaobserwowanym wśród osób bezrobotnych powiatu ostrowieckiego Jest chęć podjęcia już stałego, a nie tymczasowego zatrudnienia.
Czym są bezrobotni zainteresowani? Duża grupa nadal szkoleniami, stażami 47%, pośrednictwo pracy, proszę ofertę 40%, czyli widać też taką tendencję, że dzisiaj bezrobotny chce pójść do pracy, a nie na staż. Kiedyś ten staż był taką formą bardzo popularną, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, a dzisiaj bezrobotni nam odpowiadają: nie, nie staż, chcę iść do pracy, chcę zarabiać godziwie, utrzymać rodzinę. W związku z tym na pierwszym miejscu właśnie znajduje się to pośrednictwo pracy. Duża grupa, bo 19% chce skorzystać z usług doradcy zawodowego, więc też bardzo również nas to cieszy.
Pierwsze decyzje dotyczące podziału tegorocznych środków zaadresowanych na aktywizację bezrobotnych, a więc tworzenie miejsc pracy, mogą zapaść jeszcze w tym miesiącu. A to znaczy, że pracodawcy będą już mogli z nich korzystać i w konsekwencji podpisywać umowy na zatrudnianie osób bezrobotnych.
Od 1 stycznia w gminie Ostrowiec Świętokrzyski obowiązują nowe opłaty za gospodarowanie odpadami, ale jest też nowa firma odpowiedzialna za wywóz odpadów komunalnych. Przedsiębiorstwo Fart Bis, które wygrało przetarg, ma problemy z obsługą mieszkańców.
Gmina Ostrowiec Świętokrzyski podpisała umowę na odbiór śmieci komunalnych z firmą Fart Bis z Kielc. Zgodnie z przewidywaniami w wielu miejscach pojawiły się problemy z odbiorem odpadów. Mieszkańcy dzwonią zarówno do poszczególnych administracji, jak i do firmy Remondis z pretensjami, że śmietniki są pełne. Pierwsze tygodnie działalności rodzą pytanie, czy nowa firma jest zdolna technicznie do odbioru tak dużej ilości śmieci i czy ma odpowiednie doświadczenie.
Patrząc przez pryzmat telefonów, które otrzymujemy jako firma, a tych telefonów są dziesiątki, jeśli nie setki, no to nie ukrywam, że sytuacja jest trudna.
Czy spodziewał się pan, że nowa firma będzie miała takie kłopoty z odbieraniem śmieci? Czy budowanie systemu odbierania śmieci to łatwe zadanie?
Drodzy Państwo, no na pewno mówienie o konkurencji w kategoriach takich czy innych jest tutaj nie do końca pożądane, aczkolwiek mogę powiedzieć o własnych doświadczeniach. System, który budowaliśmy w Ostrowcu przez ostatnie kilkadziesiąt lat, dlatego że historia firmy sięga czasów RPGK, czyli Rejonowego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, to są naprawdę długie lata nauki, doświadczeń, modyfikacji, optymalizacji procesów. Nie był to efekt jednego miesiąca czy roku, ale musieliśmy to wszystko wypracować ciężką pracą, z dużym zaangażowaniem pieniędzy, nakładów inwestycyjnych, środków. Także zrobienie tego w przeciągu bardzo krótkiego czasu, dobrą jakością, wymaga olbrzymiego zaangażowania. Jeżeli ktoś się nie angażuje, nie przystosował się, nie użył odpowiednich samochodów, nie miał kadry, niestety jest to bardzo trudne do wykonania.
Mieszkańcy zwracają uwagę, że nowy odbiorca śmieci posiada zbyt małą flotę pojazdów specjalistycznych. W przeciwieństwie do firmy Remondis, która przez wiele lat zgromadziła samochody do wywozu wielu rodzajów odpadów.
Na ten moment mamy przynajmniej kilkanaście pojazdów różnego typu, nie licząc do tego ładowarek i samochodów typu HDS czy innych, pojazdy specjalistyczne, jak samochody właśnie z przednim załadunkiem, samochody z bocznym załadunkiem. Oczywiście ktoś może powiedzieć, po co aż taki tabor i dlaczego te samochody? No niestety samochody mają to do siebie, że się psują, że są przestoje. Dlatego powinniśmy mieć gwarancję i zawsze może wyjechać dodatkowa ekipa, zawsze mamy dodatkowy samochód, garaż przystosowany i warsztaty do tego, aby te samochody w trybie pilnym naprawić. Jeżeli nie ma się czegoś takiego, się tym nie dysponuje, jest to naprawdę trudne.
Czy jedna śmieciarka może obsłużyć cały system? Czy tu właśnie dlatego potrzebne są kilka wozów, które będą obsługiwać ten system? Mieszkańcy donoszą, że jedna śmieciarka podjeżdża i bierze wszystkie pojemniki. Czy jest to dopuszczalne prawnie?
Jest to mieszanie odpadów jest niedopuszczalne z kilku względów. Jednym jest sam zapis specyfikacji istotnych warunków zamawiania czy ogólnych opisu przedmiotu zamówienia. I on mówi jednoznacznie, jest bezwzględny zakaz mieszania różnych frakcji. Zrzucanie tego na to, iż odpady są źle posegregowane przez mieszkańców i rzucane do jednego pojemnika, oczywiście może być incydentalne, takie rzeczy też się zdarzały i zdarzają, ale nie jest tak, że całe osiedle źle segreguje albo cała dzielnica. Jest to absolutnie bzdura z tego względu, że mamy doświadczenia, z ilu lat tutaj wozimy te odpady. Są oczywiście rejony lepiej segregujące, gorzej, ale po to było wysyłanych kilka samochodów, aby każda frakcja była oddzielnie zbierana.
Od 1 stycznia firma Fartbis ma odbierać śmieci z istniejących punktów na terenie spółdzielni mieszkaniowej Krzemionki, których jest blisko 60. Spółdzielnia pojemniki dzierżawi od firmy Remondis i nie ma jeszcze umowy podpisanej z firmą Fartbis. Również mieszkańcy domów jednorodzinnych posiadają pojemniki firmy Remondis. Nikt do tej pory nie zjawił się z firmy Fartbis z nową propozycją.
To sprawa pojemników jest o tyle prosta, iż pojemniki zorganizuje sobie, powinien zorganizować według prawa każdy administrator czy właściciel domu jednorodzinnego sam. Akurat w Ostrowcu przyjęło się to w ten sposób, iż my, mając nasze pojemniki na terenach osiedli czy domów jednorodzinnych, przedstawiliśmy naszym klientom usługę dzierżawy. I z tego względu zdecydowana większość, czy 90 kilka procent mieszkańców ma w swoich zasobach, w swoich domach jednorodzinnych, domach wielorodzinnych pojemniki, z których korzystają i z tego tytułu płacą nam czynsz dzierżawny. Nie jest on oczywiście duży, został skalkulowany w ten sposób, aby przeciętna rodzina była w stanie za niego zapłacić. Czyli jeżeli mówimy o domu jednorodzinnym, to jest w okolicach 3 zł za jeden pojemnik, co nie jest sumą wygórowaną. W tym wchodzi cała obsługa typu wymiana pojemnika, jeżeli się spali czy zniszczy. A rzeczą ważną w domach wielorodzinnych jest to, że te pojemniki, które się pojawiły na terenach spółdzielni mieszkaniowych, wspólnot mieszkaniowych, one były postawione na etapie ewolucji. My przez kilka lat obserwowaliśmy razem z administratorami, gdzie stoją jakie pojemniki, kiedy się przepełniają, Dlaczego dany typ pojemnika powinien tam stanąć? I rzeczą absolutnie numer jeden była selektywna zbiórka odpadów. To gwarantowało, iż mieszkańcy mają lepszą możliwość segregacji, czyli nie zapłacą kwoty wyższej. Na dzień dzisiejszy jest to 32 zł od jednego mieszkańca. Dlatego są pojemniki typu dzwon, typu siatka, typu nawet iglo w niektórych miejscach się pojawiały, z niewielkimi otworami, aby tam można było wkładać tylko butelki PET, tylko szkło w sensie opakowaniowym, czyli butelki szklane, słoiki i tym podobne rzeczy, a nie szybę samochodową, która się do tego nie nadaje. Z tego względu stanęły też duże pojemniki, do których można było większe gabarytów odpady komunalne wrzucić i zostało to wypracowane na przestrzeni iluś lat. Oczywiście zawsze będą uwagi ze strony mieszkańców, dlaczego stoją pojemniki w tym miejscu albo danego typu, ale miało to za zadanie tylko jeden cel, aby ułatwić mieszkańcom odbiór odpadów i najważniejsze, aby jakość selektywnej zbiórki była jak najwyższa, bo ona trafiała z kolei na sortownię odpadów opakowaniowych, a nie ładowanie do jednej śmieciarki i mówienie, że mieszkańcy źle segregują.
Fartbis zamierza na terenie spółdzielni zwiększyć liczbę pojemników na odpady. Wynika to z faktu, że nowy odbiorca nie posiada pojemników wielkogabarytowych, a jedynie o pojemności 1,6 m3. Nowe pojemniki będą oznakowane i pomalowane zgodnie z wytycznymi ustawy śmieciowej, czyli w kolorze żółtym, niebieskim, zielonym, a na odpady niesegregowane w kolorze czarnym. Zdaniem dyrektora ostrowieckiej filii firmy Remondis takie rozwiązanie jest niekorzystne dla mieszkańców i jest wprowadzeniem systemu, który już w Europie nie funkcjonuje. Może on również spowodować, że mieszkańcy przestaną segregować swoje śmieci na poszczególne frakcje.
To jest powrót do przeszłości, dlatego że te pojemniki, które w tej chwili stoją na osiedlach ostrowieckich, one są tak naprawdę kopią systemów, które funkcjonują od wielu lat w krajach zachodnich, z których tak chętnie się często na nie powołujemy, mówimy, jak to Niemcy, Austriacy segregują odpady. Tak naprawdę to my kopiujemy właśnie z tych rozwiązań krajów zachodnich czy z dużych miast, bo podobne pojemniki stoją w Warszawie, w Krakowie, w Łodzi, w wielu innych miastach. I dlatego implementowaliśmy te pojemniki na teren osiedli, aby jakość tej zbiórki była jak najwyższa. Jeżeli teraz cofniemy się kilka kroków, nie mówię o jednym kroku, tylko kilka kroków do tyłu, wstawimy pojemniki o jednakowych gabarytach i pojemniki, do których można wrzucić każdy odpad, bo one nie są przystosowane otworami czy czymś innym do selekcji odpowiedniego odpadu, to tak naprawdę spowodujemy, i to mieliśmy te doświadczenie już na terenach osiedli ostrowieckich na początku lat 2000, nie będzie selektywnej zbiórki. I to mówię z całą powagą, dlatego że przez to przeszliśmy jako firma i od roku 2002, kiedy pojawiliśmy się tutaj na terenie Ostrowca, przejmując aktywa akurat Zakładu Oczyszczania Miasta, od tego momentu zaczęła się prawdziwa selektywna zbiórka odpadów i ona cały czas była zmieniana, aż do dnia dzisiejszego, kiedy stoi tych pojemników już setki różnego typu, ale nie był to wymóg chwili, tylko ciągłej pracy z administratorami, z mieszkańcami, oczekiwaniami, jakie mieszkańcy sami mieli do pojemników, aby jakość segregacji była jak najwyższa. Powrót do pojemnika 1100 jest to archaizm, niestety nie przystający do dzisiejszych czasów.
Warsztaty dla słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku z japonistyki Podróż bez biletu odbyły się w salach Ostrowieckiej Wyższej Szkoły Biznesu i Przedsiębiorczości. Zajęcia z kulturoznawstwa przeprowadziła doktorantka Joanna Świt i studentka z Zakładu Japonistyki i Sinologii Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Zajęcia zostały zorganizowane w ramach projektu Sprawni i Niezależni Seniorzy w wieku 60+, realizowanego przez Uniwersytet Trzeciego Wieku. Warsztaty dotyczyły kultury, religii, tradycji i codziennego życia seniorów w Japonii.
Chcieliśmy coś nowego, coś wyjątkowego, bo zazwyczaj często mówimy o zdrowiu, mówimy o kulturze, a tym razem też o kulturze będziemy mówić, tylko po prostu chcemy wiedzieć na przykład, jak żyją seniorzy w krajach na przykład azjatyckich, na przykład w Japonii, prawda? W związku z tym postanowiliśmy, że wprowadzimy coś nowego, coś wyjątkowego. I takie właśnie powstały warsztaty.
Moje osobiście to jest drugie spotkanie z seniorami. Pierwsze było na Uniwersytecie Trzeciego Wieku samego Uniwersytetu Jagiellońskiego, bo jako Zakład Japonistyki i Sinologii prowadzimy całą serię wykładów dla seniorów na Uniwersytecie Jagiellońskim. Natomiast pierwszy raz jesteśmy tutaj, w Ostrowcu. I myślę, że tak naprawdę to, co chcemy pokazać, to to, że ta Japonia nie jest aż tak odległa, jak mogłoby się wydawać. Oczywiście są różnice, są rzeczy, które są dla nas zupełnie zaskakujące, ale są też takie rzeczy, które są zaskakująco podobne i zaskakująco często okazuje się, że rozumiemy się dosyć dobrze z Japończykami.
Ponad 70 osób, słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku i członków Ostrowieckich Klubów Seniorów, wysłuchało prezentacji multimedialnej o życiu Japończyków. Uczestnicy spotkania z niecierpliwością czekali na wykład i część warsztatową zajęć.
No przede wszystkim chcemy się dowiedzieć, co jest takiego, że Japończycy żyją długo. To jest to. Na pewno jest niezwykle ciekawe pismo japońskie. No, chociaż trochę dowiedzieć się, jak wyglądają litery. Zresztą mamy już przygotowane materiały co do tego pisma japońskiego. No i same stroje fascynujące są na pewno.
Oczywiście w trakcie krótkiego wykładu nie można było odpowiedzieć na wszystkie pytania, które nurtowały ostrowieckich seniorów.
Wydaje mi się, że to, dlaczego Japończycy żyją tak długo, to kwestia bardzo wielu czynników, których nie da się streścić w nasze pół godziny do 40 minut. Natomiast postaramy się jak najbliżej pokazać, jak żyją seniorzy w Japonii, jak spędzają czas na emeryturze, co robią, jak Japonia traktuje swoich seniorów.
Po wykładzie seniorzy w dwóch grupach poznawali pismo japońskie i tradycyjne ludowe stroje Japończyków. Mogli m.in. po raz pierwszy w życiu napisać swoje imię po japońsku oraz zobaczyć, ile trzeba wykonać czynności, by dobrze założyć na przykład kimono.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.